Dzisiaj wraz z Piotrem możemy usłyszeć Jezusowe zdanie: Odejdź ode mnie, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Czasem w niektórych tłumaczeniach można je znaleźć brzmiące trochę inaczej. Stań za mną, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Skoro nie myślisz po Bożemu, lecz, lecz po ludzku, to stań za mną. Nie przede mną jako ten, który mnie prowadzi. Nie obok mnie jako ten, który jest mi równy. Stań za mną. Stań się moim uczniem. Zobacz, jak ja przeżywam daną przestrzeń. Zobacz po to, ażeby mieć konkretny punkt odniesienia. Jaki to punkt odniesienia i czemu akurat Jezus jest tym punktem, czy jako ten punkt dobry? No bo pomimo tego, że Piotr mówi o nim, ty jesteś Mesjaszem, to sam Jezus mówi o sobie chwilę potem, jestem Synem Człowieczym. Nie zaprzeczam, tak, jestem tym, którego Bóg posłał, ale najpierw jestem tym, który jest tak jak ty, człowiekiem. W pełni człowiekiem. Skoro tak, mogę być dla ciebie punktem odniesienia. Do czego On zaprasza swoich uczniów dzisiaj w liturgii słowa? Najpierw pokazuje to, że krzyża nie trzeba się bać. Wydaje mi się, że jednym z pierwszych skojarzeń, gdy słyszymy o tym, że ktoś musi nieść swój krzyż, to są skojarzenia idące w kierunku jakiegoś trudu, jakiegoś zmagania, jakiegoś umęczenia, jakiegoś takiego zmagania się o to, ażeby przeżyć swój los, przeżyć swoje chwile, te trudniejsze niż te łatwiejsze, donieść je do końca. W jaki sposób pokazuje nam je Jezus? Ano, pokazuje je nam jako przestrzenie, które nie prowadzą do śmierci. To też.
ale jako prowadzące do końca otwierają przestrzeń na Boże zbawienie. Otwierają takie przestrzenie, które są Bożą mocą, a nie Bożym końcem. Żeby takie przeżyć, to ustami Izajasza najpierw przywołuje Pan konkretne postawy. Grzbiet mój wystawiłem na baty, a moje policzki na uderzenia. Nie odwróciłem swej twarzy od zniewagi i oplucia. Czemu tak zrobiłem? Ponieważ nauczanie Pana otwiera me uszy, a ja się mu nie opieram. Ci, którzy słuchają słowa, ci, którzy trwają przy Bogu, stają się przez Niego uczynieni jako ci, którzy mogą być twardzi, mogą być niezłomni wobec tego, co stanowi ich krzyż, co stanowi ich trud. Co więcej, którzy ten trud potrafią znieść niczym Jezus, prowadząc innych do zbawienia, sprawiając, że ta historia staje się historią nie śmierci, ale historią życia. Ten krzyż staje się nie narzędziem opresji, ale narzędziem zbawienia. To jest w ogóle piękne słowo u Izajasza. Pan stał się moim wspomożycielem, dlatego się nie odwróciłem. Wiem, że nie doznam zawodu. Ten, który mnie usprawiedliwia, jest blisko mnie. Oto Pan biegnie mi na ratunek. Tego krzyża nie niosę sam. Niosę z Nim, a On jest wszechmogący. Jezus uczy nas także, to słowami Jakuba, że ta przestrzeń to ona nie zamyka się tylko i wyłącznie do jakichś przekonań. Ona stanowi o konkrecie życia. Co z tego, że ktoś powie wierzę, jak nie spełnia uczynków? Pokaż mi wiarę ze swoich uczynków, a ja ci pokażę, jaka ona jest.
Dla kogo Twoja historia, historia niesienia Twojego krzyża jest bądź staje się historią zbawienia?